Skończą jakąś szkołę, skończą cokolwiek. Nawet jak ty, słuchaj, jesteś po podstawówce i nie masz tej szkoły, to słuchaj, to weź sobie, pójdź, zrób to sobie tą szkołę do Żaka, nie wiem, zapłać tam 5000, zrób sobie średnie i nie wiem, bądź kimś, znajdź sobie pracę, która jest naprawdę, naprawdę stabilną pracą i fajną pracą, bo ja osobiście, słuchajcie, macie już wybierać na swoim zasadzie, na swoim, przepraszam, na swoim przykładzie powiem, jak mam już wybierać, no to słuchajcie, chcecie, macie 40 lat i co wy chcecie na magazynie jakimś pracować? No panowie, no bądźmy poważni, nie? Magazyny są dla młodych ludzi, którzy mają tam po 20 lat i zaczynają dopiero schodzić, a chyba że macie naprawdę jakieś kwalifikacje, bo zaraz tam się niektórzy przykleją zaraz, ale no większość czy tam w Polsce, czy gdziekolwiek pracuje na magazynie i bo ja rozumiem pracować załóżmy na magazynie chwilę, pracujesz, ale robisz sobie szkołę, zaraz pyk, z magazynu przeskakujesz, bo już masz średnie na jakąś lepszą pracę i naprawdę można, jeżeli się rozwijasz, naprawdę można.